Dzień dobry, drogie wodniki. Zapraszam Was do czytania z kart Tarota na miesiąc maj. Jak myślałam o Was, żeby przygotować dla Was filmik z czytaniem, to zobaczyłam też, że muszę wykorzystać te karty do tego czytania. Nie wiem, czemu mnie tak pociągnęło, ale po prostu aż mnie wessało. Znam jednego wodnika obecnie i spoko człowiek, tak? Normalny w każdym razie. Może czasami niezbyt trzeźwo myślący i nerwowy, ale normalny, fajny. Bo nie będę Wam mówiła, czy to kobieta, czy mężczyzna, więc określam go tak trochę w płci męskiej, ale nie powiem Wam. W każdym razie najpierw wyjmiemy kartę wyroczni dla Was. Zobaczmy, co tutaj karta wyroczni chce Wam powiedzieć na ten miesiąc. Waning Moon. Czyżby Waning Moon? To jest chyba słabnący księżyc, nie? Tak, taki malejący, słabnący. Mhm. I ta karta mówi Wam, zadaje Wam pytanie, co potrzebujecie uwolnić? Jakie energie potrzebujecie uwolnić z siebie? Czy potrzebujecie pozbyć się smutku? Czy potrzebujecie pozbyć się żalu? Czy potrzebujecie pozbyć się jakichś innych negatywnych odczuć, emocji? A może potrzebujecie uwolnić się od toksycznych relacji? Zobaczymy, co nam powiedzą karty, tak? Pierwsza. Najpierw jeszcze przełożymy i weźmy, zróbmy tak. Pierwsza będzie dotyczyć sytuacji, w jakiej jesteście obecnie. Dziewiątka denarów. Macie poczucie zadowolenia, poczucie stabilizacji, poczucie tego, że osiągnęliście w życiu coś, na co zapracowaliście, tak? I w takim poczuciu trwacie. I jest Wam dobrze. I Wy w tym wszystkim sobie siedzicie. I tutaj się odnajdujecie w tym wszystkim, nie? I jest fajnie, jest dobrze.
Taka energia stabilna, dążąca wręcz do już dziesiątki, tak? Czyli do zakończenia pewnego etapu w życiu, po którym przyjdzie coś tam nowego, ale jeszcze w energii dziewiątki denarów jesteście przez cały czas. To są jakieś też korzyści, tak? Z których możecie czerpać. To są też pewnego rodzaju wyzwolenia z ograniczeń, nie? Takie poczucie niezależności też niektórzy z Was mają, nie? Ale generalnie karta 9 denarów mówi o zysku, o korzyściach i o jakichś dobrach materialnych, a nawet o spadkach, nie? O dostatku, o pięknie też ta karta może mówić, nie? Sprawdźmy, co jest na plus albo na minus tej sytuacji, nie? 8 denarów na plus. Na plus jest praca, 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 praca. Wyście na to sobie zapracowali, tak? Ciężką charówą i być może nawet ciężkimi wyrzeczeniami, bo oczywiście to nie jest powiedziane, że samą pracą, tak? Ale jakimiś wyrzeczeniami. Być może byliście w różnych sytuacjach, tak? Ale nauczyliście się korzystać z tego rzemiosła na tyle, żeby przynosiło Wam to zamierzone efekty, nie? W ogóle są piękne te karty, popatrzcie. Przepraszam za swoje paznokcie oczywiście, ale już po ciężkiej charówie, że tak powiem, nie miałam siły, ani ochoty, ani czasu, żeby je sobie zrobić, ale spokojnie. Są ważniejsze rzeczy, prawda? Właśnie, i może tutaj, to mi przyszło do głowy, może tutaj właśnie ważniejszą rzeczą od miłości, czy od tego, od tej takiej troski, czy od relacji z drugim człowiekiem, była dla Was praca, tak? Była dla Was praca i poczucie tego, że, no nie powiem, może robiliście coś dla kogoś nawet, tak, w tym wszystkim, no bo zawody są przecież przeróżne, tak? Czasami wykonuje się pracę tylko i wyłącznie dla siebie, a czasami wykonuje się dla miliona ludzi. Ale Wy w tym wszystkim odczuwacie te korzyści, nie? Te efekty, czujecie je tak namacalnie. One są dla Was realne.
Co spowodowało tą sytuację? 6 denarów. Widzicie? Same denary po prostu. Myślę, że do tej sytuacji, w której jesteście, tak, do tego korzystania z efektów swojej ciężkiej pracy, doprowadziła Was pewna stabilizacja. Być może nawet rutyna. Tak mi to tym pachnie. I skłaniałabym się ku temu, żeby właśnie powiedzieć, że do tej sytuacji, w jakiej jesteście, doprowadziło Was samo życie, nie? Rutyna dnia codziennego. Jest fajnie, jest dobrze, jest ok. Szóstka denarów to taka karta równowagi, takiej bardzo mocnej równowagi. Równowagi też w dawaniu i braniu, tak? Bo jeśli coś dajemy, to otrzymamy też coś w zamian, nie? I tego też oczekujemy. Doprowadziła Was właśnie do tego sytuacja takiego poczucia stabilizacji, tak? Poczucia tego, że mocno stoję na nogach, jestem w stanie pomagać innym, czy pracować nad tym, żeby potem też z tego móc się cieszyć, nie? I tu mi też, tak jak mówiłam Wam, pachnie mi taką rutyną, takim zastaniem w tej ziemskiej energii, nie? Karta, pamiętajcie, że karta 9 denarów to też często karta singla, nie? Osoby, która robi coś dla siebie i zasłużyła na te korzyści, na czerpanie z tych korzyści, jest z tego dumna i zadowolona, własną, ciężką też pracą, tak? Ale to jest takie rutynowe. Tu brakuje mi czegoś w tym czytaniu, tak? Zaraz zobaczymy czego, bo to się może wszystko rozwinąć. Kochani, co było w przeszłości i co już przechodzi, tak? Co już mija gdzieś tam. 5 denarów. Ono widzicie, co te denary mi tak tutaj... Ho. <sighs> Wiecie co? Ja sobie myślę, że poczucie biedy Was do tego doprowadziło. Że być może kiedyś, jakiś czas temu, jeszcze chwilę temu, brakowało Wam czegoś, tak? Brakowało Wam czegoś, ale powiedzieliście sobie nie, nie, mam dość życia, W takiej nudzie, tak? W takiej biedzie, w tym ciągłym braku. Brakuje mi, nie wiem, czasami może byliście w takich sytuacjach też, że nie wiedzieliście, czy macie sobie kupić fajki, czy chleb do domu, prawda? Co też dla palaczy jest sporym wyzwaniem, nie? I może to właśnie, takie dylematy dnia codziennego doprowadziły Was do tego, że poprzez pracę, poprzez też poparcie u innych osób, tak? Czy pomoc innych osób, ktoś Wam mógł coś dać, wydaliście coś w zamian, taka wymiana, harmonia, doprowadziło Was właśnie do tej sytuacji, w której jesteście w tej chwili, tak? Że Wy jesteście zadowoleni z tego i ta przeszłość wpłynęła na to, że jesteście w tej pozycji, nie? I że nie chcecie już pewnie do niej nigdy wrócić. Tak myślę. Słuchajcie, co Wy macie w głowie? Czwórkę pucharów. Nie dostrzegacie emocji u siebie, nie dostrzegacie pewnych możliwości. W głowie macie poczucie, że przepuściliście jakąś okazję, że coś Wam gdzieś przeszło koło nosa. Bo karta czterech pucharów to jest właśnie takie nie w pełni zadowolenie, tak? Gdzieś tam pewnie siedzicie i sobie myślicie, nie, no, no nie, no. Niedostrzeganie czegoś, nie? Niedostrzeganie jakiejś, być może nawet tej emocjonalnej strony życia, tak? I wy właśnie być może musicie uwolnić te emocje, bo żyjecie tylko i wyłącznie tym, co jest namacalne, tym, co jest konkretne i materialne. A emocji nie macie przy tym wszystkim, nie? Nie dostrzegacie w sobie tych emocji. Sprawdźmy, co przychodzi do Was w najbliższej przyszłości. Już teraz, już zaraz. Pięć mieczy. Pięć mieczy. Bardzo dziwna energia w tym czytaniu. Myślę, że Przyjdą do Was jakieś dość konfliktowe sytuacje. Takie mam wrażenie, wiecie, po tym wszystkim, że takie mogą narastać jakieś konflikty w Was. Może właśnie czas dać upust swoim emocjom, tak? Czas pozwolić sobie spojrzeć i dostrzec ten czwarty puchar, czy ten pierwszy, który ktoś Wam oferuje, bo Wy widzicie tylko te trzy i widzicie tylko to, co macie, a nie dostrzegacie czegoś, co los lub ktoś Wam niesie w darze, tak? I przynosi Wam to w tej najbliższej przyszłości takie poczucie przegranej, takiej klęski może, nie? Nawet. Ale też mam takie wrażenie właśnie, że może Wam to przynieść wyciągnięcie odpowiednich wniosków na podstawie właśnie swoich jakichś tam błędów, tak? Bo być może tutaj jest też karta, która doprowadzi, w głowie mieliście poczucie popełnienia jakiegoś błędu, nie? Ale go może nie widzieliście do końca, tak? I przyszłość Wam przynosi wyciągnięcie wniosków z tego wszystkiego. Albo też wyciągacie te wnioski z cudzych pomyłek. Nie? Być może też na podstawie swojej przeszłości, bo tu zobaczyliście, gdzie jest ten błąd, który popełniliście, który was doprowadził do tego, że odczuwaliście coś takiego i nie chcecie już tego więcej, nie? Nie chcecie. Być może też uświadomicie sobie, że jest do cholery najwyższy czas na to, żeby wyjść z tego impasu, nie? Żeby wyjść właśnie z tej materialnej strony tylko i wyłącznie, zajmowaniem się tą pracą ciężką, harówą, robota, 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 jak ten chomik w tym kółku, tak? I uwolnienie tych emocji, tak? Wyjście z tego impasu, przekroczenie pewnych granic, uświadomienie sobie takiej konieczności, tak? I zainwestowanie gdzieś w uczucia, bo być może tutaj właśnie brakuje Wam tej miłości i tego nie dostrzegacie. Może ktoś z tym pucharem idzie do Was tym jednym i oferuje Wam jakąś miłość i tego nie dostrzegacie, a tutaj może dostrzeżecie to nareszcie, nie? Sprawdźmy też, trochę przesunę, słuchajcie, żebyście widzieli lepiej, jakie jest nastawienie Wasze Diabeł. Wy macie tutaj pokusę, tak? Do tego, żeby coś z tym zrobić, coś was kusi, coś was nęci. To jest też taka kreatywna siła w tym wszystkim, nie? Będziecie mieli ochotę gdzieś zboczyć z drogi. Taki malutki szatanek gdzieś was tam do tego namawia, nie? Oczywiście karta diabła raczej jest negatywną kartą, ale w nastawieniu waszym tutaj myślę, że jest całkiem pozytywna. Wy tutaj właśnie musicie skorzystać z tej kreatywnej siły, która w was drzemie i być może wyzwolić te pokłady tej energii, która w was drzemie, tych uczuć potencjalnych, tych odczuć, tych pozytywnych takich doznań, tych pragnień, tego pożądania, tak, tej namiętności, tej miłości. Być może wyszukacie naprawdę kogoś do wspólnego życia, tak? A nie tylko miłości, a nie, przepraszam, nie tylko pracy, nie tylko materii, tak? Nie tylko takiego ziemskiego widzenia, nie takiej codzienności, tej rutyny. Macie tego dość, macie tego dość. I sprawdźmy teraz, jak wygląda wasze otoczenie, co do was przychodzi z otoczenia. Królowa Mieczy, spójrzcie, jak ona jest piękna, prawda? Królowa Mieczy, ja zobaczę zaraz, jak to widać w ogóle, czy w ogóle coś widzicie. No, chyba widzicie. Troszkę się świecą te karty, ale mam światełko włączone, chociaż na dworzu jest jeszcze jasno. A u mnie 21 prawie 30. Słuchajcie, w każdym razie ja myślę, że przychodzi do Was jakaś prawda. Wy coś odkryjecie, tak? Ktoś Wam coś pokaże, ktoś Wam też coś uświadomi, ktoś Wam być może otworzy oczy. Otworzy oczy. Być może Wy musicie uwolnić się od takiego rutynowego życia, od tego dawania, brania, tak? Od tej pracy, od tylko praca, praca, praca. No przecież, no tak jak powiedziałam, jak ten chomik w kółku. Nie samą pracą człowiek żyje. I nie samymi pieniędzmi, tak? Bo pieniądze, powiem Wam, że szczęścia nie dają. One ułatwiają nam życie, tak? Ale czasami pieniądze właśnie potrafią zniszczyć ludziom życie.
To tak na marginesie. Myślę, że tutaj z otoczenia przyjdzie do Was takie otwarcie oczu, szerokie, nie? Co macie Wy w obawach lub nadziejach? Królowa Buław. Wy macie nadzieję na doprowadzenie tego wszystkiego na zmuszenie się wręcz, tak? Na taką kreatywność, że doprowadzicie to do końca, nie? Że w końcu może nareszcie otworzę się na tego drugiego człowieka, może otworzę się na te emocje, może zobaczę ten potencjalny kielich, który ktoś do mnie wysuwa. On może mieć tam taką ociupinkę, która nazywa się miłość. Co Wam przynosi koniec miesiąca? Aż po prostu boję się popatrzeć na tą kartę. Ale króla denarów. Koniec miesiąca może Wam właśnie przynieść otwarcie się w końcu na to, tak? Zaakceptowanie tego wszystkiego. Bo tak jak królowa buław, ona akceptuje siebie, tak? I ona jest pełna wiary w siebie i tego, że podoła wszelkim zadaniom i ma dużo pewności takiej siebie i dodatkowo do tego zna się bardzo dobrze, tak? Ona sama ze sobą czuje się świetnie. Tak, król denarów, kochani, to taka energia, która wywoła w Was najprawdopodobniej niezłomność, tak? Ale to też tutaj może być energia typowo ziemska, czyli może być taki talent do zarabiania kasy, nie? Że cały czas będziecie pomimo wszystko i tak, i tak ciężko pracować na ten sukces, który już gdzieś sobie wypracowaliście, tak? I cały czas go ciągnąć, podnosić się w tym wszystkim, nie? Ale karta króla denarów to też skrupulatność, nie? W działaniu. To też człowiek, któremu możecie zaufać, ktoś godny z waszego zaufania, nie? Być może, tak jak mówię, wy tutaj się otworzycie szeroko oczy, tak? Otworzycie szeroko oczy, ulegniecie tym pokusom. Czasami warto, a co tam? Przecież ja was nie namawiam do złego, tak? Tylko namawiam was do tego, żebyście wyszli z tej rutyny, żebyście Przestali żyć tylko samą robotą. Przecież ta robota to głupota. No, robota to głupota. Nie powiem, że picie to jest życie, nie? Ale inne rzeczy są w życiu ważne, tak? Miłość, akceptacja siebie i drugiego człowieka. Ale praca jest ważna, tak? Bo poprzez pracę czujemy się spełnieni też. Jeżeli jest naszą jakąś taką pasją, to tym bardziej. Czemu nie, tak? Oby jak najwięcej ludzi, którzy kończą studia, czy kończą jakieś szkoły zawodowe i robią coś z poczuciem, że to jest to, co uwielbiają, kochają i chcą się temu oddawać, proszę bardzo. Proszę bardzo. I być może wy z takim poczuciem to robicie, nie? Z takim poczuciem. No dobrze, kochani. Słuchajcie. Fajne czytanie, takie dość ekscytujące, powiem wam. Aż dziwne, ale życzę wam w tym wszystkim otwarcia oczu, tak? Dostrzeżenia, że nie tylko ta praca, ale i są różne inne rzeczy w życiu człowieka, takie jak pasja, takie jak miłość, takie jak rodzina, takie jak ciocia i wujek, których czasem trzeba odwiedzić i powiedzieć dobre i miłe słowo. Życzę Wam też uwolnienia się od takiej szarej, nudnej egzystencji, nie? Żeby to życie nabrało takiego innego charakteru, nie? No dobrze, kochani, to takim akcentem, akcentem miłości i zrozumienia i akceptacji kończę ten filmik i zapraszam Was na następne moje czytania kiedyś tam. Do zobaczenia.